Dzień dobry Państwu, witamy na konferencji prasowej Konfederacji na Podlasiu. Ja nazywam się Zbigniew Kasperczuk, jestem jednym z liderów Konfederacji właśnie na Podlasiu. Szanowni Państwo, jako Konfederacja żądamy od premiera Donalda Tuska, od marszałka województwa podlaskiego, od pana wojewody podlaskiego szybkiego otwarcia przejść granicznych w województwie podlaskim, przejść granicznych między Polską a Białorusią. Przejścia te są dla nas niebywale ważne z punktu widzenia ekonomicznego dla naszych przedsiębiorców, którzy ucierpieli po zamknięciu tych przejść. Szanowni Państwo, dzisiaj stoimy ramię w ramię z przedsiębiorcami, którzy zostali pokrzywdzeni zamknięciem e, tych przejść, ponieważ e, ich sytuacja jest bardzo trudna. Rząd ich pozostawił na pastwę losu, rząd nie podejmuje z nimi dialogu, ani nie daje dla nich żadnych rozwiązań. Sytuacja jest dramatyczna. Możemy spojrzeć w taki sposób. Zamknięcie obydwu przejść granicznych na Podlasiu spowodowało to, że mamy spadek, spadek sprzedaży detalicznej o pięć i sześć dziesiątych procent. To jest spadek na samym Podlasiu. Może to nikomu nic nie mówić, pięć i sześć dziesiątych procent, natomiast jeśli to przełożymy na liczby realne, na liczby rzeczywiste, to jest kwota dziewięćset siedemdziesiąt milionów złotych, która wyparowała z kieszeni podlaskich przedsiębiorców. Mało tego, jeśli zestawimy tą kwotę dzisiaj z budżetem województwa podlaskiego na rok dwa tysiące dwudziesty piąty, przypomnę, że jest to kwota miliard osiemset czterdzieści milionów złotych, to jest to aż pięćdziesiąt dwa procent naszego wojewódzkiego budżetu. Szanowni Państwo, województwo lubelskie też, tak jak województwo podlaskie, ma granicę z Białorusią. Tam jest otwarte przejście graniczne, yy, <clears throat> przejście graniczne w Terespolu, tam odbywa się normalny ruch i w momencie, kiedy zostały zamknięte obydwa przejścia graniczne z Białorusią na Podlasiu, wzrost sprzedaży detalicznej w województwie lubelskim wzrósł do piętnastu procent. Co to pokazuje? To pokazuje to, że my jako przedsiębiorcy, że my jako mieszkańcy województwa podlaskiego musimy te przejścia mieć otwarte. To jest dodatkowy dochód, to są, to są firmy, które działają, które zatrudniają, które przynoszą dochody i płacą podatki. My jako Konfederacja chcemy rozmawiać z rządem, chcemy rozmawiać ze wszystkimi siłami politycznymi będącymi w parlamencie, żeby wypracować stanowisko, które pozwoli szybko i sprawnie otworzyć, yy, otworzyć nasze przejścia graniczne na Podlasiu. Dziękuję bardzo.
Jako mieszkańcy Podlasia, którzy kochają tereny, w których mieszkają, no nie możemy stać biernie i cały czas czekać na to, że obietnice, które e, szczególnie strona uśmiechniętej koalicji składa nam od dłuższego czasu, e, zostaną w końcu spełnione. Mieliśmy okres przedwyborczy, okres, w którym każdy polityk starał się obiecywać wszystko, co tylko można, aby zdobyć poważanie i głosy wyborców. Radny Pilecki opowiadał w każdym możliwym medium, że będzie otwierał granicę polsko-białoruską. Donald Tusk był na Podlasiu i również mówił o tym, że granicę polsko-białoruską trzeba otworzyć. Jeżeli mieliśmy programy, w których występowali politycy Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, to oni również wszyscy byli chętni i otwarci na to, żeby jak najszybciej te granice otwiera-, otwierać. Jako Konfederacja mówimy teraz sprawdzam, ponieważ te granice dalej są zamknięte, a polscy przedsiębiorcy jak tracą pieniądze, jak tracili pieniądze, tak dalej te pieniądze tracą. Zobaczmy na przykład rynku kawaleryjskiej. Mówimy tutaj o rynku, który niegdyś słynął z tego, że z, z takiego podlaskiego przedsiębiorstwa, tak, z tego, jak Polacy potrafią sami organizować swoje własne przedsiębiorstwa i zarabiać pieniądze. Prezydent Truskolaski wziął się za rzekomą naprawę e, sytuacji na rynku kawaleryjskiej. Jak to zrobił? Otóż stworzył jarmark, którego nawet sam nie chciał promować, bo był zajęty wtedy lataniem za kampanią wyborczą Trzaskowskiego. Czy coś to przyniosło? Absolutnie nie. Przedsiębiorcy, którzy do tej pory prowadzili swoje biznesy na rynku kawaleryjskiej, mówią, że oni nie chcą festynów, oni nie chcą zabaw i gier dla dzieci, oni chcą mieć e, możliwość handlowania, oni chcą mieć klientów, oni chcą mieć możliwości otwartych rynków zbytu na swoje towary. Dlatego apelujemy, a raczej żądamy od każdego, kto jest z naszego województwa i jest związany z koalicją, uśmiechniętą koalicją rządzącą. Jeżeli nie potraficie wywrzeć wpływu na swoje własne środowisko, które rządzi w naszym kraju, to właściwie po co jesteście w tym, e, w polityce? Po co zajmujecie stanowiska, które zajmujecie? Jako Konfederacja żądamy, aby przejście graniczne, przynajmniej jedno, przynajmniej na próbę, zostało otwarte po to, aby nasi przedsiębiorcy, lokalni przedsiębiorcy przestali gospodarczo, ale też i rzeczywiście umierać i coraz to e, więcej tych pieniędzy e, tracić. Dziękuję.
Dzień dobry Państwu, Jakub Perkowski, Konfederacja. Proszę Państwa, przez wiele miesięcy e, byliśmy mamieni tym, że przejście graniczne na Podlasiu musi być zamknięte, aby dotknęło to e, Łukaszenki, ponieważ chcieliśmy wywrzeć Takie było, taka była narracja tego rządu, że mamy wywrzeć presję, która spowoduje to, że Andrzej Poczobut zostanie uwolniony. Jak widać po kilkunastu miesiącach nic na nic się to nie zdało. Tymczasem złapaliśmy kilka miesięcy temu, blisko rok temu, ruskiego szpiega Rubcowa. I co się stało? Oddaliśmy go za darmo ruskim w momencie, w którym mogliśmy negocjować i uwolnić Andrzeja Poczobuta. Jeżeli, jeżeli chodzi o samo, same przejście graniczne, proszę Państwa, ono musi zostać otwarte. Mamy na Podlasiu przecież drugą najważniejszą osobę na Podlasiu, Szymona Hołownię part, z partii Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, którzy nie zrobili nic oprócz gardłowania i grzania tematu, jak oni nie będą otwierać tej granicy. Mamy e, wiceministra rolnictwa, pana Krajewskiego z P S L u, który również nie zrobił nic. Mamy, dlatego spotykamy się dzisiaj u przedstawiciela Donalda Tuska, pana Jacka Brzozowskiego, wojewody podlaskiego. Panie wojewodo, panie prezydencie Białegostoku, panie marszałku, weźcie się w końcu do roboty. Kampania Trzaskowskiego się skończyła, przegraliście. Zróbcie chociaż coś dobrego dla mieszkańców naszego regionu.
Czy są jakieś pytania? Jeśli nie ma, dziękuję.